Fatalna pogoda, więc pewnie siedzicie i gracie, ale mam nadzieję, że znajdziecie chwilę, żeby obejrzeć najnowszy odcinek przegranego tygodnia. Jedziemy! Zacznijmy od problemów. Problemów Drive Club. To są dwa słowa, które się zazębiają i które pewnie będą na zawsze już jakoś połączone, bo Drive Club to problemy, problemy to Drive Club. Teoretycznie Drive Club powinien działać, bo mniej więcej od połowy tygodnia serwery działać zaczęły. To znaczy można się z nimi połączyć w przeciwieństwie do tego, jak było wcześniej, kiedy kompletnie się z nimi nie można było połączyć i każda próba kończyła się kaput. Tylko tak naprawdę co z tego, skoro nie można wysyłać sobie wyzwań? I ten główny content, to główne mięso Drive Club, polegające na tym, żeby wysyłać znajomym wyzwania do gry i razem pokonywać, a w zasadzie przeciwko sobie pokonywać czasy na poszczególnych torach, ścigać się pod kątem właśnie tej jednej pół sekundy, żeby zaliczyć lepszy czas od znajomego, to nie działa. I to jest główny mankament mój w stosunku do Drive Club w tej chwili, bo fajnie, że można się z serwerami połączyć, tylko co z tego? No faktycznie dobrze, że już można się połączyć, bo dzięki temu można zapraszać się do klubów, nabijać te poziomy, a co za tym idzie, odblokowywać samochody. Ale powiedzmy sobie szczerze, jest blisko 2 tygodnie po premierze Drive Club. Gry na PlayStation Plus w abonamencie dalej nie ma tej darmowej, pociętej wersji. Kompletnie nie wiem, jak Sony będzie się starało zadośćuczynić graczom, którzy nie dość, że musieli czekać rok na Drive Club, to teraz od 2 tygodni nie mogą znów go pobrać. To też nie wiem, jak Sony będzie chciało zadośćuczynić tym, którzy Drive Club już kupili. Mam nadzieję, że w jakiś sposób darmową grą, na przykład na PS4, jakimś kontentem darmowym, bo nie sądzę, żeby zwracało pieniądze. Tak czy inaczej Drive Club nie działa tak, jak działać miał. Faktycznie przed premierą Drive Club działał, wszystko chodziło dobrze, wszystko śmigało. Od 2 tygodni jest klapa. Jeżeli śledzicie profil na Facebooku firmy Evolution Studios, producentów Drive Club, to pewnie macie niezłą śmiechawę, bo tam w zasadzie już chyba tylko pod takim kątem można na to patrzeć. Twórcy opowiadają o tym, jak będą łatać, tak dość enigmatycznie, mówią, że będzie działać, może jutro, może pojutrze i będzie wszystko stabilnie, po czym gracze donoszą, że jednak nie działa. Już chyba nawet sami się z tego wszystkiego śmieją, bo pewnie posprzedawali gry. No tutaj tak naprawdę do śmiechu nie ma zbyt wiele, bo ci, którzy kupili, mają problem, nie mogą korzystać w pełni z gry, za którą zapłacili grube pieniądze. I na pewno Drive Club zapisze się w historii PlayStation 4 jako jeden z największych faili. I jeżeli będą jakieś statystyki, czy tak naprawdę rankingi faili tego roku, to bez wątpienia Drive Club zajmie jedną z czołowych pozycji. Poruszyć też należy, a może nie należy, ale poruszę temat Hatred, nowej polskiej gry, która już samym zwiastunem pokazała, jak bardzo branża lubi dyskutować na temat gier.
My name is not important. What is important is what I'm going to do.
I just fucking hate this world and these human worms feasting on its carcass. My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently. This is the time of vengeance, and no life is worth saving. And I will put in the grave as many as I can. It's time for me to kill. And it's time for me to die.
Tak naprawdę gracze też. O co chodzi w Hatred? Mamy długowłosego, psychopatycznego gościa, który wygląda jak rasowy metaluch, bierze sobie broń i wychodzi na zewnątrz, na dwór, na powietrze, na miasto. Wystrzeliwać, wystrzeliwywać, zabijać niewinnych ludzi. Oczywiście nikt przy zdrowych zmysłach, w tym ja, nie powie, że to jest coś dobrego, bo absolutnie to nie jest nic dobrego. To jest godne potępienia, nikt z nas tak nie zrobi, nikt z nas tak nie robił, nikt z nas nie zamierza tego robić, no ale to jest gra. Oczywiście piętnuje się filmy traktujące o bezsensownej przemocy, no ale powiedzmy sobie szczerze, Hostel, Piła to są tytuły, które cieszyły się dużą popularnością, a one traktowały tylko i wyłącznie o bezsensownej przemocy. W troszeczkę inny sposób, ale jednak tak. Natomiast cała branża się strasznie oburzyła, gracze się oburzyli, jak to tak można. Twórcy twierdzą, że nie boją się kontrowersji, kontrowersje są wpisane w gry i nie zamierzają przestawać tworzyć gry. Twórcy Unreal Engine, czyli Epic Games, powiedziało, że nie ma zamiaru sygnować takiej gry swoim logotypem i pomimo tego, że do jej stworzenia został użyty ich silnik, prosi o to, żąda tego, żeby ze zwiastunów materiałów promocyjnych usunąć logo Unreal Engine. Teraz pozostaje w zasadzie jedno pytanie. Czy jest sens tak bardzo spalać się na temat jednej gry, brutalnej gry, tak bardzo ją negować, tak bardzo ją potępiać, skoro to jest tak naprawdę tylko gra, traktująca w jakiś sposób o jakimś temacie? Mam dziwne wrażenie, że ta gra zostanie zakazana i w zasadzie jedyne, co po niej zostanie, to właśnie te wszystkie dyskusje. Czy coś te dyskusje zmienią? Kompletnie nic. Czy gry powinny traktować o wszystkich aspektach człowieczeństwa? No bo ta przemoc bezsensowna też jest aspektem człowieczeństwa. Pewnie powinny. Jeżeli chcemy, żeby gry w jakikolwiek sposób były sztuką albo nawet odzwierciedleniem po prostu rzeczywistości, to powinny poruszać wszystkie, nawet te bardzo kontrowersyjne tematy. I należy pamiętać, że nikt Wam w to grać nie każe. Więc jeżeli nie chcecie grać w Hatred, nie grajcie w Hatred. A jest sens się spalać nad takimi dyskusjami? Moim zdaniem nie. A z samych gier zakupiłem drugi sezon The Walking Dead The Game. Pierwszy sezon grałem na iPadzie i tej platformy do tej gry nie polecam. Trochę była źle zoptymalizowana, słabo się grało, chociaż sam dotykowy ekran generalnie się sprawdzał.
No i jestem po dwóch pierwszych odcinkach. Pierwszy był bardzo brutalny, no widzicie, brutalność tutaj tak nikt strasznie nie dyskutował na ten temat, a drugi był dość nudny. Zamierzam skończyć, ale już czuję i widzę, że poziom drugiego sezonu jest gorszy niż poziom sezonu pierwszego. Może trochę nam się te gry znudziły, może mi się znudziły te gry, w sensie takim, że to, co było w jedynce, było tak mocno nasycone emocjami, że ciężko to przebić w dwójce. Zobaczymy, jak będzie przy kolejnych epizodach, no ale nie sądzę, żeby przebiło część pierwszą. A, gram też w Sunset Overdrive. Zacząłem, ale nic nie mogę mówić, bo embargo, także czekajcie. No a z tematów muzycznych Nowa Furia, ale Nowa Furia nie będzie to taka mini recenzja jak zwykle, bo Nowa Furia do mnie idzie pocztą, będzie w przyszłym tygodniu. Ja na razie ją przesłuchałem na Bandcampie, bo tam wydawca udostępnił całą płytę do odsłuchu i mogę Wam tylko powiedzieć, że jeżeli czekaliście na Furię nową i lubicie taką muzykę, jaką na poprzednich płytach grała Furia, to możecie śmiało zamawiać. I nie będzie tak dziwnie i nie furiowo jak na ostatnim mini wydawnictwie. No i to tyle w tym tygodniu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!